3, 2, 1, 0. Zawsze są pytania, jaki wybrać hotel. Chodzi o pieczywo. Taki, w którym pieczywo robi się na miejscu w prawdziwym piecu. To jest wszystko wspaniałe i świeże. I tutaj nie musicie się bać o to, czy to jest świeże pieczywo. Pani robi na świeżo, na bieżąco w piecu. Jak widzicie, to wszystko jest świeżuśkie, pachnące i wspaniałe. Nie zapomnij suba kanału, tam jeszcze pokażę, co się dzieje dalej. Tu w tym miejscu jest jeszcze inne jedzonko. A sałatki są po lewej stronie. Tutaj widzimy świeże stanowisko z sałatkami. Wszystko jest jak należy. A kto chce oglądać mecz, to ogląda mecz na Telebimie też. My sobie siedzimy na balkonie, pijemy trunki. Wasze zdrowie. Siema, StarTV zawsze dla Was wszystko i na każdy temat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Próba. Siema. Hej, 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 hej.